Korekcję małżowin usznych wykonuję u pacjentów po ukończonym 10. roku życia. Uważa się, że w tym czasie ucho osiąga swoje około 95% finalnej wielkości i już później rośnie w bardzo małym stopniu. Oczywiście operacje te mogą być również wykonywane u osób dorosłych. Często zgłaszają się do mnie pacjenci w wieku około 30-40 lat do korekcji tego kompleksu. Pacjenci często mówią mi, że w internecie można znaleźć domowe sposoby na korekcję małżowin usznych, takie jak bandażowanie lub przyklejanie małżowin usznych klejem do tylnej powierzchni zamałżowinowej. Oczywiście jest to mit. Tego typu działania nie przyniosą żadnej trwałej poprawy wyglądu tych małżowin usznych. Jedynie operacja, zmiana kształtu chrząstki małżowiny przyniesie trwały efekt. Również często pacjenci pytają mnie o to, czy małżowiny uszne odskoczą po operacji. Jeżeli nie dojdzie do jakiegoś urazu małżowiny, jeżeli ktoś nie pociągnie pacjenta za to ucho i nie przerwie szwów, które utrzymują chrząstkę, nie ma takiej możliwości i efekt operacji jest trwały. Operacja korekcji odstających małżowin usznych wykonywana jest w znieczuleniu miejscowym. Jest to oczywiście najbardziej nieprzyjemny moment operacji. W okolicy zausznej podaje środek znieczulający. Jest takie uczucie pieczenia, rozpierania tkanek. W późniejszej fazie operacji pacjent nie czuje bólu, natomiast może czuć różnego rodzaju ruchy, pociągania tkanek, szurania, przeciągania nitek. Po wykonaniu cięcia skórnego wypreparowuję sobie chrząstki ucha, osłabiam je w nowym ułożeniu wszystkich elementów, tak aby lepiej przylegały do głowy. Zakładane są specjalne niewchłanialne szwy, które zostają na chrząstce na zawsze i późniejsze szwy skórne, które usuwamy mniej więcej po okresie 2 tygodni. Po operacji pacjent nosi również opaskę uciskową, szczelnie przykrywającą uszy. W ciągu pierwszego miesiąca ta opaska powinna być zakładana 24 godziny na dobę, w ciągu kolejnego miesiąca tylko i wyłącznie na noc. Dzięki temu będziemy mieć pewność, że ten efekt operacji będzie trwały. Bezpośrednio po operacji pacjent ma założone opatrunki, bandaż uciskowy na okolice uszu. W kolejnych dniach, już w pierwszym dniu po operacji pacjent ściąga wszystkie opatrunki, przemywa tą okolicę zamałżowinową, w której zlokalizowane są szwy po operacji oraz natłuszcza je specjalnymi maściami. Na uszy zakładamy gaziki oraz opaskę, którą nosimy przez pierwszy miesiąc w dniu i w nocy i w kolejnym miesiącu tylko na noc.
Korekcja płatków uszu wykonywana jest u osób, które długotrwale nosiły tak zwane tunele czy bardzo ciężkie kolczyki, które spowodowały powiększenie otworu przeznaczonego pod te ozdoby. Operacja wykonywana jest w znieczuleniu miejscowym. Polega ona na wycięciu, czyli resekcji tkanek oraz założeniu pojedynczych szwów na skórę. Te szwy zazwyczaj usuwane są po około 7-10 dniach. Pacjent następnie po około 3 miesiącach może ponownie przebić płatki małżowin usznych.